Myszka w Paski i ciekawe wyprawy. Odcinek czwarty. Do lasu. Dzień dobry, kochani. Wspaniale jest wybrać się do lasu. Tak tam cicho i spokojnie. Spacerując po lesie można odpocząć od zgiełku miasta, hałasu samochodów i zaczerpnąć świeżego powietrza. Ale trzeba pamiętać, że las to schronienie dla wielu gatunków drzew, zwierząt i ptaków. To ich dom, a my wpadamy tam tylko z wizytą. Żeby las długo nam służył, musimy o niego dbać. Posłuchajcie, co przydarzyło się dzisiaj Mai i Krzysiowi.
Pani Kasiu, co to jest?
To paśnik dla leśnych zwierząt. Teraz jest pusty, ale kiedy przychodzi mroźna i śnieżna zima, napełnia się go pokarmem, żeby sarny albo dziki mogły się posilić.
Widziałam kiedyś prawdziwą sarnę. Mogę ci pokazać, jak wygląda. Tu ma głowę, oczko, nosek i uszka.
Ja widziałem dzika. Też go mogę narysować. Tylko nie mam czym.
Urwij sobie gałązkę, Krzysiu.
Krzysiu, zatrzymaj się! Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Drzewa nie tylko dają nam schronienie przed słońcem w upalny dzień, oczyszczają też powietrze, produkują tlen i są zacisznym domem dla zwierząt, ptaków i owadów. Dlatego nie wolno ich niszczyć. Musimy dbać, żeby było ich jak najwięcej.
Tu ma głowę, oczko, nosek i uszka.
Ja widziałem dzika. Też go mogę narysować. Tylko nie mam czym.
Patrz, Krzysiu, tam w trawie jest sucha gałązka.
Teraz mogę rysować.
Brawo! Wspaniale sobie poradziliście, kochani! Las to dobre miejsce do wypoczynku, dlatego musimy go chronić. Pamiętajcie, żeby podczas spaceru zbierać po sobie śmieci, chodzić tylko po wyznaczonych ścieżkach, bawić się cicho i nie straszyć zwierząt.
Aha.
Odcinek piąty. Na wycieczkę rowerową. W pogodny, ciepły dzień można wybrać się z rodzicami na wycieczkę rowerową. Podczas wyprawy przydadzą się plecak, do którego można włożyć przekąskę i wodę, oraz sportowe buty i wygodne ubranie. Ale to nie wszystko. Trzeba też wiedzieć, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo na drodze. Posłuchajcie, co przytrafiło się dzisiaj Krzysiowi.
Kanapki zjemy, jak dojedziemy do leśniczówki.
To daleko stąd?
Pół godziny drogi przez las. Gdybyś się zmęczył, zatrzymamy się i odpoczniemy.
No to ruszajmy.
Krzysiu, poczekaj. Zapomniałeś o czymś.
Krzysiu, zatrzymaj się! Nie wziąłeś kasku rowerowego. Wiesz, dlaczego jest taki ważny? Chroni głowę przed urazami podczas upadku lub zderzenia. Zakładamy go zawsze wtedy, gdy wybieramy się na rower, rolki albo hulajnogę. Pamiętajmy o nim nie tylko podczas jazdy na podwórku czy w parku, ale także kiedy ruszamy na wyprawę do lasu.
Kanapki zjemy, jak dojedziemy do leśniczówki.
To daleko stąd?
Pół godziny drogi przez las. Gdybyś się zmęczył, zatrzymamy się i odpoczniemy.
Mhm.
Gotowe.
Jeszcze mój kask.
Proszę.
Możemy ruszać, tatusiu.
Pojedziemy oznakowaną trasą.
Brawo, Krzysiu! Wspaniale sobie poradziłeś! Jeśli wybieracie się na rower, rolki albo hulajnogę, pamiętajcie o tym, żeby założyć kask. Jak jeszcze można zadbać o swoje bezpieczeństwo na drodze? Sprawdźcie, czy wasz rower ma dzwonek, którym ostrzeżecie inne osoby, że się zbliżacie. Pamiętajcie o widocznym z daleka ubraniu albo załóżcie specjalną kamizelkę z odblaskami. Na pewno przyda się też pompka rowerowa i zapasowa dętka.
Aha.
Odcinek siódmy. W góry. W czasie letnich wakacji na pewno chętnie wybierzecie się na górską wędrówkę. Czasem droga bywa stroma, ale piękny widok na samej górze z pewnością was zachwyci. O czym trzeba pamiętać, kiedy wybieramy się na wycieczkę po górskich szlakach? Posłuchajcie, co przytrafiło się dzisiaj Jankowi.
Ruszajmy w drogę, kochani.
Co jest na szczycie?
Schronisko górskie i punkt widokowy.
Hurra! Nigdy nie byłem w prawdziwym schronisku. A może tędy dojdziemy szybciej? Sprawdźmy.
Janku, na drzewach nie ma znaków. Nie wiemy, dokąd prowadzi ta droga.
Poczekaj, Janku, mama ma rację. Podczas wycieczki w góry w żadnym wypadku nie wolno się oddalać od rodziców. W górach wytyczone są specjalne drogi, czyli szlaki turystyczne. Są oznakowane kolorami, żeby łatwo było je odnaleźć. Chodzenie po nieoznakowanych ścieżkach jest niebezpieczne, bo można się zgubić.
Ruszajmy w drogę, kochani.
Co jest na szczycie?
Schronisko górskie i punkt widokowy.
Hurra! Nigdy nie byłem w prawdziwym schronisku. Musimy iść niebieskim szlakiem, prawda?
Bardzo dobrze, Janku. Chodźmy.
W schronisku zrobimy sobie długą przerwę, dobrze?
Brawo, Janku! Wspaniale sobie poradziłeś! Podczas górskiej wyprawy koniecznie trzeba trzymać się blisko rodziców i chodzić wytyczonymi szlakami. Pamiętajcie o przekąsce i wodzie. Do plecaka warto włożyć też kurtkę przeciwdeszczową, bo pogoda w górach często się zmienia. Przydadzą się także wygodne górskie buty, dzięki którym wędrowanie stanie się prawdziwą przyjemnością.
Aha.
Odcinek ósmy. Nad morze. Lubicie letnie wyprawy nad morze? Można bawić się na plaży, pływać, spacerować albo wybrać się do latarni morskiej. O czym trzeba pamiętać podczas odpoczynku nad wodą? Posłuchajcie, co przydarzyło się dzisiaj Mai.
Gotowe. Proszę bardzo.
Dziękuję, tatusiu. Uwaga, płynie do ciebie foczka.
Wspaniale, kochanie.
Popłynę trochę dalej.
Maju, zatrzymaj się.
Ale ja jestem odważną foką.
Maju, mama ma rację. Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Podczas kąpieli w morzu w żadnym wypadku nie wolno samemu oddalać się od brzegu. W specjalnie wyznaczonej strefie dla dzieci wolno się kąpać wyłącznie pod opieką rodziców. Silny podmuch wiatru albo nagle pojawiająca się fala mogą być bardzo niebezpieczne. Dlatego trzeba być ostrożnym i przestrzegać zasad obowiązujących na kąpielisku.
Gotowe. Proszę bardzo.
Dziękuję, tatusiu. Uwaga, płynie do ciebie foczka.
Wspaniale, kochanie.
Stój, foczko, dalej nie wolno płynąć. A teraz wracamy do taty. Kto pierwszy do brzegu?
Brawo! Bardzo dobrze sobie poradziłaś, Maju. Pamiętajcie, by podczas kąpieli pływać tylko w wyznaczonym miejscu i być zawsze blisko rodziców. Na każdą wyprawę na plażę zabierajcie ze sobą czapkę z daszkiem albo inne nakrycie głowy. Pamiętajcie też, że kąpać się można tylko wtedy, kiedy na plaży powiewa biała flaga informująca o odpowiednich warunkach pogodowych.
Aha.
Odcinek dziewiąty. Na piknik. Kiedy na dworze robi się ciepło, można wreszcie wybrać się z rodzicami na piknik. W parku albo nad rzeką rozkładamy koc i rozpakowujemy piknikowy koszyk. To świetna okazja do zagrania w piłkę, puszczania latawca i wielu innych zabaw na świeżym powietrzu. O czym musimy pamiętać podczas takiej wyprawy? Posłuchajcie, co przytrafiło się dzisiaj Krzysiowi.
Szkoda, że musimy już wracać.
Masz rację. Krzysiu, Krzysiu.
Widziałem bociana całkiem z bliska. Chciał upolować żabę.
Wspaniale, synku. Wiesz, musimy już wracać.
Tu jest tak fajnie. Chcę się jeszcze pobawić.
Rozumiem, kochanie, ale zaraz zacznie się ściemniać. Chodź, pomożesz nam posprzątać po pikniku.
Nie lubię sprzątać.
Krzysiu, poczekaj, zaraz ci wszystko wyjaśnię. Na pikniku w parku, nad rzeką albo jeziorem możemy odpocząć od zgiełku miasta i codziennych obowiązków. Ale musimy pamiętać, że wszędzie tam jesteśmy tylko gośćmi i trzeba po sobie posprzątać. Resztki jedzenia, plastikowe butelki i kubki są szkodliwe dla zwierząt i niszczą środowisko. Dlatego to takie ważne.
Szkoda, że musimy już wracać.
Masz rację. Krzysiu, Krzysiu.
Widziałem bociana całkiem z bliska. Chciał upolować żabę.
Wspaniale, synku. Wiesz, musimy już wracać.
Szkoda. Przyjedziemy tu za tydzień, dobrze?
Mhm.
Wyrzućmy wszystkie śmieci, żeby bocian ich nie zjadł. Na pewno by się rozchorował.
Brawo, Krzysiu! Wspaniale sobie poradziłeś! Kiedy skończymy piknikowanie, musimy zabrać ze sobą wszystkie groźne dla zwierząt i środowiska odpadki. Zamiast papierowych talerzy czy kubków wybierzcie takie, których można używać wiele razy. Nie będzie trzeba ich od razu wyrzucać. Pamiętajcie też, że łąka to dom dla wielu zwierząt i roślin i wybierajcie zabawy, które nie zakłócą ich spokoju, jak gra w lotki albo puszczanie latawca. Do zobaczenia, kochani!